Dopiero ja rozumiem, że my mówimy o przygotowaniu do bierzmowania. Czy coś takiego jest w waszej szkole? Dziękuję, nie mam pytań. Dlaczego on był w stanie przepiłować moment, kiedy wszystko było przeciwko niemu? Bo on był zahaczony w Najwyższym. Śmieci i zdechłe ryby płyną z prądem. Tylko zdrowa ryba jest w stanie płynąć pod prąd, jeszcze sobie mięśnie wyrabia i, yy, i dociera do źródła. I to jest niezmiernie ważne, że tutaj ten moment, kiedy wszystko było na nie, kiedy nie było żadnej nadziei, on z tego wszystkiego wyszedł z ciosem. Ale wiedział, gdzie położyć swoją nadzieję. Gdzie zahaczyć swoją nadzieję. Posłuchajcie, Pan Bóg to jest wielki hydraulik. System rur. Chodzi o to, żeby było duże fi i była przepustowa rura, no nie? Wtedy w systemie wielkiego hydraulika wszystko pasuje. Ale są ludzie tacy, mówią, o, zatkam sobie rurkę. Nagromadziło mi się, o! I nie pokłada ten ktoś nadziei w wielkim hydrauliku, tylko nagromadziło mi się. A wielki hydraulik mówi, w tym momencie się nie będzie. Wycina rurkę i przychodzi wielki złomiarz. I poza woda, to jest prosta logika. Są tutaj w Jaworznie piękne domy. Słuchajcie, jakie murki, jakie wyposażenia. Ledwie właściciel zamieszkał i już wyniesiono go w piórniku. Proste. Proszę Państwa, trzeba sobie z pewnych rzeczy zdać sprawę, dlatego myślę, że, że tutaj przynajmniej taki krótki wniosek z tego pierwszego filmu, któryśmy tutaj oglądali. Bardzo proszę. Jak macie potem jakieś pytania, bardzo proszę, chętnie spróbujemy odpowiedzieć.
Chcę wam powiedzieć wszystkim, a zwłaszcza młodym, nie ustawajcie w modlitwie. Trzeba zawsze się modlić, a nigdy nie ustawać, powiedział Pan Jezus. Módlcie się i kształtujcie poprzez modlitwę swoje życie. Nie samym chlebem żyje człowiek i nie samą doczesnością, i nie tylko przez zaspokajanie doczesnych, materialnych potrzeb, ambicji, pożądań człowiek jest człowiekiem. Nie samym chlebem żyje człowiek, ale wszelkim słowem, które pochodzi z ust Bożych. Jeśli mamy żyć tym słowem, Bożym słowem, trzeba nie ustawać w modlitwie. Może to być nawet modlitwa bez słów.
Niech więc z tego miejsca do wszystkich, którzy mnie słuchają, tutaj albo gdziekolwiek, przemówi to proste i zasadnicze papieskie wezwanie do modlitwy. A jest to wezwanie najważniejsze, najważniejsze, najistotniejsze orędzie.
Proszę Państwa, żeby to przełożyć na praktyczną jakąś uwagę, co Wam się w życiu może przydać. Tak, wszystkie te osoby, które tutaj były, za wyjątkiem tego kierowcy, to znam osobiście. Papież udzielił mi dwudziestego drugiego maja, jeszcze jako kardynał w Krakowie, siedemdziesiątego siódmego roku święceń kapłańskich. I, i co ciekawe, nie byłem dla niego kimś anonimowym, nikt z nas nie był dla niego kimś anonimowym. On miał dla każdego z nas w czasie naszych studiów czas, żeby osobiście rozmawiać. To, co ja tutaj mówię z uporem maniaka, że komunikacja jest niezmiernie ważna, to on tutaj nas tego uczył. Bo kiedy myśmy jako młodzi chłopcy przychodzili na indywidualne rozmowy z nim, każdy czuł się wysłuchany. Miało mało tego, on stwarzał taką atmosferę w czasie tych rozmów, że człowiek mógł powiedzieć to, co rzeczywiście myśli. Bez jakichkolwiek zahamowań. On nie pouczał. Nie był takim mentorem, prawda, który zaraz z góry wszystko traktował. On po prostu y, starał się y, zostawić nam pewną przestrzeń, abyśmy sami dorastali. Szanował człowieka. Y, w tym wszystkim tutaj słyszeliście o jego modlitwie. Z drugiej strony patrzymy, co on zrobił. Ile pielgrzymek, co on napisał. Ile tysięcy ludzi przyjął. W wielu domach polskich są fotografie, o, tu byłem u papieża, prawda? Stał się niezmiernie popularny i co ciekawa rzecz, że jemu się czas rozciągnął jak guma. Bo szef najwyższy jest panem czasu. I teraz mamy tutaj w modlitwie klucz do tego, żebyśmy czas rozciągnęli jak gumę. Nie ma innego klucza. Inaczej to tylko będziemy choinkę ubierać i rozbierać. I będzie myk i nie ma nas. Tutaj cały czas się przebijało to, że on przez modlitwę, gdzie my mówimy, nie mam czasu iść na mszę świętą w niedzielę, bo ja muszę ryć, bo w poniedziałek odstrzał dziczyzny, no nie w szkole.
Musi się uczyć. Nie mam czasu, prawda? Nie mam czasu na jakieś modlitwy poranne, przecież muszę wstać. A do późna w nocy się walczyło, więc jestem padnięty, nieboszczyk. No, trudno, rano tylko się czołgam i tak patrzę, żeby <laughs> drzwi wyjściowe i, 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 i do budy, no nie? Każdy... Do, do, do szkoły chodzi. Dobrze, otóż... <laughs> Otóż tutaj, tutaj to, to, to niesamowite. Natomiast on miał zupełnie inny rytm. I tutaj te osoby, które go znały, ja muszę powiedzieć, przecież byłem świadkiem tego wszystkiego, to tak rzeczywiście wyglądało. On miał, był zahaczony w zupełnie innym świecie przez modlitwę. I teraz co dzieje się, jak to przełożyć na nasz, na nasz praktyczny ten, na nasze życie? Otóż pierwsza sprawa to jest to, i na to chciałem też powiedzieć, że do tego, co dzisiaj, co tu usłyszeliśmy o papieżu, dzisiaj o tym mówią reprezentanci biznesu, szkolenia biznesowego, Brian Tracy, na przykład spotkanie z nim w Warszawie, wejściówka na taki ogólny speech od osoby dwa tysiące trzysta. Są pewne kazania, które dużo kosztują. Brian Tracy, Stephen Covey, prawda, guru amerykańskiego biznesu. Ale pamiętajmy, Stephen Covey zaliczył zarządzanie, zaliczył ekonomię, ale doktorat zrobił Stephen Covey z teologii. Przez dwa lata był misjonarzem mormońskim w Anglii. To są ci, którzy tworzą biznesowe myślenie. Nie drobni sklepikarze, prawda, tutaj tacy czy inni, <laughs> no, golić grosz, a potem piórnik, tak jakby chciał być najbogatszym nieboszczykiem na cmentarzu, tylko po prostu zupełnie inne myślenie, transcendentne myślenie. I teraz jest, proszę Państwa, taka rzecz. Na co oni zwracają uwagę? Mówią w ten sposób. osiemdziesiąt procent, Brian Tracy, naszych sukcesów w ciągu dnia zależy od naszego porannego ustawienia do dnia. Innymi słowy, modlitwa poranna. osiemdziesiąt procent mojego sukcesu w ciągu dnia. Z tym się, to nie mówił Jan Paweł drugi, ksiądz, prawda? Nie, nie, nie. Brian Tracy, ludzie od ciężkich pieniędzy. Oni mówią wyraźnie, dwadzieścia minut dziennie to jest minimum na medytację, żeby się nie pogubić w biznesie. Minimum. dwadzieścia minut dziennie. Niektórzy mówią, nie ma na to czasu. I mówią wyraźnie, to tak naprawdę to my tylko robimy wąską część. Resztę robi ten, kto jest Panem Wszechświata. Człowiek może uruchomić nieskończoną moc Boga, aby wypełnić swoją misję, do której został przez Niego zaproszony.
I tu, proszę Państwa, jest niesamowicie ważna rzecz. Ustawienie właściwie modlitwy porannej może nam niezmiernie pomóc w tym, żeby z jednej strony podziękować Panu Bogu za to, że się w ogóle obudziłem, bo któż z Państwa ma gwarancję, może powiedzieć, w stu procentach jest pewne, że ja się jutro obudzę. Nie takim się, drogie dzieci, <laughs> oczy zamykało. Więc <laughs> tylko tutaj spokojnie. My musimy na to patrzeć delikatnie. Idziemy spać i słuchajcie, odpływamy i nie wiemy, czy się rano obudzimy. To każdy dzień jest darem. Za dar się dziękuję. Ale każdy dzień jest pewnym czasem, który muszę mądrze zagospodarować. Yy, mówimy, ja przecież nie będę odmawiał tych paciorków takich, przecież to tak, ojcze nasz to takie, to babka stara jestem, czy co. Ale pamiętajmy jedną rzecz. Yy, to są teksty, które my powtarzamy, pewne mm, teksty, które kształtują nasz sposób myślenia. Rzeczy niepowtarzane nie istnieją. Gdybym ja przestał powtarzać język niemiecki i gdzieś tam ciągle nie wchodzi w jakąś konwersację niemiecką, ja zapominam ten język. Rzeczy niepowtarzane nie istnieją w naszym mózgu. To nie jest klepanie, to jest powtarzanie pewnego systemu wartości, które ja chcę w ciągu dnia reprezentować. Dekalog. Wierzę w Boga Ojca, Ojcze Nasz. A potem zaplanowanie dnia. Wyznaczenie sobie celów. Rzeczy ważne i pilne. Ale co ważne, rzeczy ważne i mniej pilne. Mam uczyć się angielskiego. A jeszcze czas, jeszcze nie będę odstrzelony, jeszcze mam te... A później tak spycham, spycham, a później na drugi dzień yy, mam być pytany, czy ma być sprawdzian, a ja tu śmierdzę trupem ewidentnie. Już się nie da nic zrobić. Kaplica, odlot. Yy, zapanowanie nad rzeczami ważnymi, ale mniej pilnymi. Tu jest sens planowania porannego. Brian Tracy mówi tak, kup sobie koło notatnik taki. I wieczorem już zapisuj program na następny dzień. Idziesz spać, ale komputerek działa. Rano robisz korektę. trzy procent ludzi robi w ten sposób, ale są to ludzie sukcesu. Ja ci na tym sobie poradzę. To, co my tutaj słyszeli, my, a kościółkowe jakieś tego, to się przekłada na zupełnie inną rzecz. Bo tutaj Tyniec. W Tyńcu, tutaj my ludzie z Jaworzna, mamy swoją działkę. Tutaj ojciec Jankowski, który jest wybitnym, był świętej pamięci, wybitnym biblistą. Jak otwieramy Pismo Święte i patrzymy tam Biblię Tyniecką, kto był tłumaczem? Ojciec Jankowski. Siedzieli.
Dwa razy w miesiącu, w piątki o godzinie siedemnastej spotykamy się w Tyńcu na Lectio Divina. Przychodzą różni ludzie, ludzie biznesu, nie tylko. Trzech mnichów, ksiądz rzymskokatolicki z Jaworzna, czyli ja, i również i ludzie z Jaworzna tutaj, zajmujący się biznesem. Czytamy Pismo Święte, potem jest msza święta, a później jesteśmy na właśnie liturgii w Tyńcu, na Nieszporach i do domciu, do Jaworzna. Niesamowite doświadczenie. Nagle się okazuje, że kiedy mnisi razem z ludźmi biznesu czytają Pismo Święte, dochodzą do fantastycznych wniosków. Widać, jak te wszystkie zasady, które kierują dzisiaj ludźmi, którzy chcą jakoś spełnić się w życiu zawodowym, one są mocno osadzone w Piśmie Świętym. I co ważne, mówimy cały czas papież i brewiarz, psalmy. Psalmy dzisiaj stosuje się w psychiatrii. Terapia mózgu. Żydzi odmawiają psalmy trzy tysiące lat. Niech ktoś powie, że Żydzi nie mają sukcesu biznesowego. Pozytywne myślenie. Psalmy to szkoła pozytywnego myślenia. Ksiądz, który przestaje odmawiać brewiarz, to już nie żyje. Już po nim. To jest genialne, to jest genialna literatura, która przeżyła, przeszła próbę czasu. W Niemczech robi się sympozja na temat psalmów. Mówi się na tych sympozjach, to jest modlitwa człowieka, który podejmuje odpowiedzialność. Modli się psalmami Dawid, modli się psalmami Chrystus. Modlitwa człowieka odpowiedzialnego. Proszę Państwa, różaniec. Mówimy modlitwa starych babek, terefere kuku. To jest modlitwa dla ludzi, którzy kształtują swój intelekt, bo różaniec domaga się nie mózgu takiego jak lodowisko płaskiego, albo mózgu y, y, płaskiego, jednozwojowego, słabo rozwiniętego. W różańcu trzeba myśleć dwoma torami. Bo jak sobie biorę na przykład tajemniczkę y, Zwiastowanie Najświętszej Marii Panny. I tutaj usta mówią Ojcze nasz i zdrowaś Mario. Podkład muzyczny. A tu mózg leci dalej. Przypominam sobie scenę. Aha, Maryja zadaje pytanie. Jak się to stanie, skoro nie znam męża?